Jeśli kontrolujesz coś, jeśli myślisz, że jesteś panią, a twój oddech jest twoim niewolnikiem, nigdy nigdzie nie dojdziesz w swojej medytacji.
You are in control of If you think that you are the mistress and your breath is your slave, you never ever get anywhere in your meditation. In the same way, if you think that you are the master and my wife is my chattel, under my control, then things go terribly, terribly wrong.
W ten sam sposób, jeśli myślisz, że jesteś panem, a twoja żona jest twoim dobytkiem, pod twoją kontrolą, wtedy sprawy idą strasznie źle. Nawet nie wiem, ile razy słuchałem w młodości piosenek o miłości w stylu „Pewnego dnia, mała, będziesz moja”.
I don't know how many times I remember in my youth, you used to have all these love songs. One day, baby, you will be mine. And even then I realized there's something really wrong there.
Już wtedy zdawałem sobie sprawę, że coś tu jest nie tak.
Number one, she's not a baby anymore.
Po pierwsze, ona nie jest już mała, ma 25 lat, dajcie spokój.
25 years old, for goodness sake. But number two, what do you mean being mine?
Po drugie, co masz na myśli, mówiąc będziesz moja?
Because too often a relationship when you own somebody.
Jak możemy mówić o dzieleniu życia z kimś, jeśli nasz związek opiera się na posiadaniu drugiej osoby?
What type of sharing is that?
To jest czerwona lampka w buddyzmie.
Because that is a red light in Buddhism, ownership.
Posiadanie.
The whole purpose of the spiritual path is to realize, not actually to let go because you're trying to be a goody-goody, but to when you realize you don't own anything anyway, that's what happens.
Celem duchowej ścieżki nie jest lekkie odpuszczanie tego i owego, wynikające z tego, że chcesz grzecznie stosować się do instrukcji, ale zrozumienie, że i tak niczego nie posiadasz. Właśnie wtedy jesteś na ścieżce.
You let go of things because this body isn't mine, this partner isn't mine, my clothes aren't mine, nothing is yours.
Odpuszczasz. Bo to ciało nie jest moje, ten partner nie jest mój, moje ubrania nie są moje.
What is yours? What do you think you own anyway?
Nic nie jest twoje. Co jest twoje? Jak myślisz, co w ogóle posiadasz?
So when you own things, you tend to control them.
Kiedy wydaje ci się, że posiadasz rzeczy, pojawia się chęć, aby je kontrolować.
Just if you think you own your breath, you'll control your breath, you'll never get peaceful in meditation.
Tak samo, kiedy myślisz, że posiadasz swój oddech, będziesz próbować go kontrolować.
So if you think you own your children, you will control them.
Nigdy nie osiągniesz spokoju w medytacji.
And you kids who've had a parent or mother, father, who think they own you, and they're always controlling you, and it's my son, my daughter.
Jeśli myślisz, że posiadasz swoje dzieci, będziesz je kontrolować. Jeśli jako dzieci mieliście rodzica, matkę czy ojca, który myślał, że was posiada, na pewno pamiętacie, że chciał was kontrolować.
That's a big problem. It's not your son, not your daughter. These are people who come into your life with history.
To jest mój syn, moja córka. To jest duży problem. To nie jest twój syn, to nie twoja córka.
But they're old beings when they come out of your tummy.
To są ludzie, którzy wchodzą w twoje życie ze swoją historią.
And you know that they're only there for you for a certain length of time.
Są starymi istotami, gdy wychodzą z twojego brzucha i wiesz, że będą z tobą tylko przez pewien czas.
Your job is to nurture them and let them go. Sure, they'll come back and you enjoy their company, but they're not yours.
Twoim zadaniem jest pielęgnować je i pozwolić im odejść.
They're a great pain. But when you think they're my kid, that's when you own them, control them, you will never really let them go.
Oczywiście będą wracać i będziesz cieszyć się ich towarzystwem, ale nie posiadasz ich. Są twoimi przyjaciółmi.
And for those of you who have a parent like that, you know how uncomfortable it is, how the love is not pure.
Ale kiedy myślisz, że to twoje dziecko, chcesz je posiadać, kontrolujesz. Nigdy naprawdę go nie wypuścisz. Ci z was, którzy mieli takiego rodzica, wiedzą, jakie to trudne, że ta miłość nie jest czysta.
My parents were pretty good. I remember my poor old mother.